Widzieliśmy na planie krzyża przez jedno ramię, drugie ramię.
Tak. Słuchajcie, te charakterystyczne ruchy szablą dziś jeszcze Piotr pokaże. Dzisiaj mamy na sobie kamizelki karako i one bardziej nawiązywały do kultury, y, która panowała w całej Europie. Więc nie jest to typowo y, polska kamizelka, ale taka, która była szyta wówczas w całej Europie. Pod spodem mamy białą koszulę obszytą koronką. Mamy szerokie spódnice, które bywały nawet do samej ziemi. Dla wygody do tańca.